Dawaj kolejny filmik, bo ty, Pato, nie wytrzymasz, no, jak czegoś nie nagrasz, no. O, już czkawka pijacka przeszła, nie? To normalnie ognia. Chuja, kurwa, gaz się skończył. A właśnie, miałem tutaj gaz. To normalnie w szafie zakitrany. Kurwa mać. Już mi te młode ćpunki wysła... wyćpały pierdolone. Kurwa, ale chociaż butelkę by zostawili pustą.
Rozmawiamy dziś z
A nie, jest, normalnie.
gośćmi programu.
Normalnie.
Stwierdzają, że kobieta liczy, że mężczyzna to się na pewno zmieni.
No bo jak, kurwa? To w ogóle chujowe oświetlenie jest. No, tu normalnie. No, trzeba zapierdolić. Znaczy, kurwa, na pamięć zapalniczkę, kurwa, nie? Wiadomo, że po cichaczu w płuco przypierdolę ze trzy razy, że coś poklepało. No, jest normalnie pełna butla. O kurwa, ale ogień. Ty w ogóle nie wygasiłem, kurwa mać, patelni. Ale ty masz, Pato, dziury na bani. Tutaj nie. Do zlewu nie wrzucaj, bo tam jest tyle, kurwa, twoich szczynów. No, że to jest mieszanka wybuchowa. To jest groźniejsze niż ten gaz z zapalniczki. Co, kurwa, piętnaście procent baterii? Wypierdolę mi stąd. Teraz normalnie ogień jest. Ale to ma przyjebanie. Właśnie, coś miałem jeszcze, kurwa, zrobić teraz. Wiaderko zakurwić z wiaderka? Od farmy? Nie, to kurwa nie poklepie. Z tego wiadra. No. To by poklepało. No. Ale to ładnie już mam, kurwa, zrobione. No, to już mam, kurwa. Normalnie. Trochę porobione. No, jakoś to, kurwa, wygląda, nie? Tylko ja się dziwię, czemu mnie te jabole w ogóle nie klepią. Kurwa. Dawaj Bronxem dopij.
A jak? Niedobry. Ciepłe piwo, kurwa. Jak można pić ciepłe piwo? Jest.
Jeżeli ta komunikacja jest dobrą, żeby trafić na faceta, który chęć rozmowy nie, nie, nie uzna za zrzędzenie.
Z. Z.
Ale to praca miała.